Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Przebudzonko Ścieżki Wolnej Woli. Ja jestem Dariusz i nagrywam ten krótki materiał, ponieważ chciałbym opowiedzieć o czymś, o czym już na tym kanale wspominałem. I choć zazwyczaj staram się wprowadzać u siebie rzeczy, o których nie mówi nikt inny, staram się wypełniać pewną niszę, to jednak czasami, gdy człowiek się zamota, to dobrze jest usłyszeć oczywistość. Dobrze jest sobie zrobić taką powtórkę i, jak właśnie powiedziałem, usłyszeć oczywistą oczywistość. Coś, o czym się wie, ale zapomina. Tak po prostu. I dlatego porozmawiamy dzisiaj o czymś takim pozornie oczywistym jak rozwój. Czym jest rozwój? Ponieważ od pewnego czasu patrzę na rozwój nieco inaczej niż w sposób, zdawałoby się, domyślny. Bo domyślnie rozwój może nam się kojarzyć z ekspansją, ze zdobywaniem. My, jako ludzie tutaj na Ziemi, rozwijamy się, poszerzamy swoją świadomość, czyli zdobywamy kolejne rzeczy, wiedzę, umiejętności i niegdyś tak też to postrzegałem, ale potem pojawiło się inne zrozumienie sprawy. Mianowicie, że w rozwoju nie chodzi o zdobywanie, w rozwoju chodzi o tracenie. Tracenie tego wszystkiego, co ciągnie nas w dół. Tracenie ograniczeń, tracenie balastów, rzeczy zbędnych, ponieważ my jako źródło, dosłownie my jesteśmy źródłem, nie częścią źródła, nie jakimś fragmentem, który się połączy ze źródłem. My tu i teraz jesteśmy dosłownie źródłem. Nie ma nic wyższego, potężniejszego, silniejszego niż my. Jesteśmy po prostu my, bo nie ma nic innego. Wszystko jest źródłem, łącznie z nami, a zwłaszcza nami, ponieważ z naszego punktu widzenia my jesteśmy tym punktem świadomości skupienia źródła i z naszej perspektywy doświadczamy wszystkiego dookoła, więc można powiedzieć, że z naszej indywidualnej perspektywy jesteśmy jedyną prawdą. I my, będąc tym źródłem, w ramach swojego rozwoju tracimy ograniczenia związane z postrzeganiem siebie jako coś odrębnego. Odrzucamy iluzję, że jesteśmy ograniczeni. Odrzucamy iluzję, że jesteśmy słabi, że jesteśmy zależni od czegoś z zewnątrz, że coś innego nami rządzi, że są jacyś bogowie, że mamy właśnie jakieś te ograniczenia, które nam na pewne rzeczy nie pozwalają. I nasz rozwój To odcinanie tego, bo naszą naturą jest bycie pełnią. Nasza natura to doskonałość. Ja tutaj zawsze przywołuję takie porównanie do balonika wypełnionego gazem, który się unosi. I naturą tego balonika jest lot. On nie musi nic robić, żeby latać, bo lot jest jego naturą. Jednakże jeżeli ten balonik będzie miał przywiązane ciężarki, to nie będzie latał. Ciężarki będą utrzymywały go nisko. Ale jeżeli będę je kolejno odcinał, to balonik będzie się stopniowo wznosił wyżej, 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 wyżej. I w momencie, kiedy odrzucimy wszystkie ciężarki, mamy czysty lot. Odrzucamy to, co sprawia, że nie widzimy siebie jako pełnię, którą jesteśmy. I tym właśnie jest rozwój. Rozwój jest traceniem ograniczeń. Rozwój jest drogą samouświadamiania sobie tego, że jesteśmy źródłem. My nie dążymy do tego, by stać się pełnią, bo my już tą pełnią doskonałości po prostu jesteśmy. Musimy to tylko pojąć, zrozumieć, uświadomić sobie. Nasza rola tego, kim jesteśmy, to jest coś tak, jakbyśmy byli w ciemnym pokoju. I my, będąc w tym ciemnym pokoju, nie wiemy, co tam jest. Nawet jeżeli my i ten pokój to po prostu źródło, ale my o tym nie wiemy, bo jest ciemno. I dopiero w momencie, kiedy odrzucimy ciemność, kiedy zapalimy światło, wtedy widzimy, że w tym pokoju jest wszystko. Każda jedna rzecz, czy cokolwiek, co przyjdzie nam do głowy. W tym pokoju jest wszystko, jest doskonałość, jest pełnia. I różnica między tym, że teraz o tym wiemy, a przed chwilką, gdy o tym nie wiedzieliśmy, bo było ciemno, polega tylko na naszej niewiedzy. Ponieważ to, że obok nas stało krzesło i zastawiony stół, nie znaczy, że gdy było ciemno, to tego stołu tam nie było. On też tam był. Ta pełnia, doskonałość, to wszystko cały czas tam było, tylko my o tym nie wiedzieliśmy, bo było ciemno. Zapalamy światło i widzimy, że to tam jest. Doświadczamy tego, chociaż to cały czas tam było. Zatem można powiedzieć, że oświecenie jest odrzuceniem ciemności niewiedzy, ciemności postrzegania. I gdy odrzucamy ciemność, zrzucamy z siebie, czyli tracimy ją, no to zostaje nam czyste postrzeganie prawdy, która to prawda jest faktem, że po prostu jesteśmy źródłem, jesteśmy wszystkim i wszystko możemy. Więc tego nam wszystkim i sobie życzę. Odrzucania kolejnych zbędnych rzeczy, które nas ciągną w dół i sprawiają, że nie widzimy tego, nie doświadczamy tego, jak potężnym, wspaniałym kreatorem jesteśmy.
Dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się i słyszymy się niedługo w kolejnym materiale. Cześć!